Około 13 19 grudnia na ulicy Ślężnej w Olesznej doszło do zdarzenia drogowego. Jak ustalili policjanci, sprawcą była 18-letnia kobieta jadąca Oplem, która nie dostosowała prędkości do warunków ruchu, straciła panowanie nad pojazdem i doprowadziła do zderzenia z samochodem BMW prowadzonym przez 43-latkę. Funkcjonariusze na sprawcę nałożyli mandat karny.
A jak ty wrócisz?
Ja wiem, ale...